Dzień dobry! Witam serdecznie w kolejnym odcinku z Magnesem. Dzisiaj ja i mój kolega Kondzio będziemy znowu wyrywać potwory z tej rzeczki. Tutaj skończyliśmy ostatnio i tutaj zaczynamy. Troszeczkę przybrało, bo tutaj się dało stać, a teraz się nie da. Chodzimy, idziemy tam. Zobaczymy, co się stanie. O, Konrad i jego malutki magnesik już jest gotowy. Wbijamy. To pierwsze fanty już, tylko weszliśmy. Tutaj są jakiś jest uchwyt. Coś tu się otwierało. Może... A! Od jakiegoś tapczanu chyba. Jest taka możliwość, że od tapczanu. Ja też coś mam. O, <laughs> patrz co mam!
Ło.
Ja!
Nieźle, ale fart.
Cewka z miedzią.
O, to trochę żyleta i trochę gwoździ.
Żyleta? Gillette. No to ładnie zacząłem z miedziuchą. Wyskoczyłem.
No.
<laughs> No.
Buta.
Konrad wyjął czubek buta właśnie. Robotniczego. Chyba nas wyczaili. Spadamy! Spadamy szybko! No i jest dekielek. I jakaś taka kopułka jeszcze. Idziemy w tamtą stronę. No i tak to wygląda właśnie. Mięsny jeż, kolejny. Mamy sztabkę, proszę Państwa. Elegancką sztabeczkę. Metaliczną. No, takie coś to już ja lubię, proszę Państwa.
Aluminium.
Kondzio złapał klamkę aluminiową. Okej, myślałem, że mosiądz. No ale zawsze, ale zawsze. No, proszę Państwa, co tu mamy? Coś jest porządnego. Ła!
Wow.
<laughs> Telewizor! LG. Znasz taki telewizor?
LG.
LG. Wiem, że LG. To tutaj miedziucha też będzie. Bierzemy.
Wszystko bierzemy.
Wszystko zabieramy. Proszę Państwa, mamy słoik cały z przetworami jakimiś. W środku jest autentycznie, no nie śmietana, ale chyba kapusta jest. Otwieramy, czy...
Otwieramy.
Otwieramy? Nie boisz się? A jak wybuchnie? Ja pierdzielę.
Poka.
Powąchasz?
Kapusta już tutaj czuć.
Ła. Ale w sumie to jak kapusta taka, no.
Ty, ej, pachnie, powiem wam, że pachnie dobrze, w occie taka kapustka.
A to tak trochę już mocniej pachnie.
No, ale nie obrzydliwie.
No nie.
<laughs> Co my tu mamy? Emalia. O kurde. Gumolit.
No.
Tu jest gumolit pozdzierany. O! A emalia. Emalia olejowa. Patrzcie ludzie. <laughs> Wyrwaliśmy.
O!
Ja nie mogę. Jest cewka.
Patrz, jest.
Ja nie mogę. Tutaj obudowa. Wyrwałem najpierw.
Ile to waży? Całe pełne wody.
Pełny wody w środku. Ja pierniczę, kądziu.
40 kilo waży na pewno.
Tutaj gdzieś go na brzeg walnij. Z tej strony. O, tu jest płytko, tylko żeby ci nie przewaliło do tyłu. O tu, o tu, o tu, spróbuj. To jest wypłaszczone. Jaki to jest dzik.
Ła.
Jaki to jest dzik. O! Oj, sunie się. Dawaj, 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 dawaj!
Ła. O kurde. A czekaj, no stąd już go wyjmiemy.
Kurczę. Pieczone. Śliski. Spójrzcie, cewka jest. I woda leci. Akwarium się zrobiło z kineskopa. Ja pierdzielę. A tam magnes jeszcze coś ma. Możesz wziąć mój magnes i spróbuj tam namierzyć, co to jest.
To jest...
Coś metalowego, bo złapa magnes. Ciągniesz?
Czekaj.
O, panie, to jest...
Kabelek?
Chłopie, to jest obwódka od kineskopa. Tu jest więcej miedzi niż w samej cewce. <laughs> Dobrześ to wyjął.
Ej, ale tutaj jest coś jeszcze.
No. Dobra, zaraz wrócimy. Aha.
Jest dalej.
Czyżby drugi telewizor był?
Albo z tego samego.
Czy tył telewizora to będzie?
Masz mój? Masz.
Mam. I co, wyciągniesz za te kabelki?
Czekaj, za kabelki chyba nie, ale zaraz złapię go od dołu.
No.
Dobra, tylko tyle poszło za kabelki.
Aha.
Ale tam jest jeszcze.
Jakiś Unitra chyba to będzie.
O cholera, ale siedzi chłop. Mule.
Siedzi łobuz. Można było słuchawki sobie podpiąć. Takie stare wtyczki były kiedyś na słuchawki. Czy trochę jaśniej zrobimy? Jasność, dźwięk. Kondzio! Tu, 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 kondzio! Tu, tu, tu. Tu ile kanałów było?
Nie no,
6 kanałów było. Mówisz, że tam jeszcze jest inny kineskop?
ale to od jednego by nie było to jak to świetnie.
Byłoby.
Co to jest? To nie jest telewizor.
Szafkę wytargaliśmy. Ale tam jest coś metalowego jeszcze.
No jest, tu jest metal.
Ale nie.
Ale jeszcze potem... Ja myślę, że ktoś wyrzucił telewizor razem z szafką. <laughs> Pod telewizor.
To nie jest budowa telewizora?
No, to jest obudowa. To jest drewniana obudowa od telewizora. Dobrze mówisz. Właśnie Konrad znalazł tutaj na patyku blachę. Gdzie ta kotwiczka jest?
Kociuszka tutaj czerwona.
A jest. Kotwiczka z blachą. Przyda ci się na wędkarstwo.
Przyda się, bo jestem rybaczem.
Rybakiem jest, tak. Skutra łowi. Ale stara ruła. No, elegancko to jest od rynny.
Hammer.
Kolano od rynny. Nie jest takie grube, na jakie wygląda. Idzie zwierz. Idzie zwierz w postaci parapetu. Uuu, zdobiony jakiś jest. Jakieś ma tutaj listne motywy.
Tak ktoś wysypał kamienie, gruz.
Spójrzcie, jak tu ładnie jest. Normalnie Laos 36. Dobry rocznik. Idziemy szukać dalej telewizorów i innych gadżetów. No ciekawa sprawa jest. Opowiemy tutaj z Konradem. Tutaj właściciel tego terenu całego powiedział, że tam dalej jakieś parniki, piece, coś tam w rzece. Jak jest mała wysokość wody, to niski stan wody, to widać. No i jest taki piesek tutaj, widzieliście przebieg, wilczur. Pan go zamknie, żeby nas nie pogryzł i wtedy przechodzimy tutaj brzegiem do tamtej miejscówki, bo tutaj jest 3 metry, a tutaj jest taki muł, że nie da się iść już. Więc wchodzimy na brzeg i pójdziemy zobaczyć, co to tam jest. I pan powiedział, że jeżeli uda nam się to wyjąć, no to nam otworzy bramę i jakoś będziemy mogli to zabrać kiedyś. No zobaczymy najpierw, jak to będzie w ogóle, czy tam uda nam się to wyciągnąć. Idziemy.
Mleko jest w nich?
Tak, ta daje jeszcze.
Cześć.
Chociaż to nie jest rasa na mleko, bo to jest rasa mięsna, to jest koza burska.
Aha.
Ona jest sprowadzona z południowej Afryki. Bardzo ciężko jest dostać w Polsce.
Wow.
Ale ta malutka piękna.
Ja ją sprowadziłem z Pilzna, z Czech.
Aha.
O.
Kozel. <laughs>
Ma tutaj, chodź, nawet w tym ma, znaczy znak to jest czeski.
Aha. A to nie jest ta kuska, co one tam drętwieją im nogi, tak? Jak się...
Zemdleją, to są miniaturki.
Że mdleją.
Być może jak się przestraszyłaby, to by zemdlała.
Aha. Aha.
Tam już jest koziołek dojrzały, miniaturka, roczny.
Wow.
Zakolegować, to przychodzi i pociera się tak.
Nie bój się.
Takie to wszystko jest przyjazne.
<laughs> Nie?
Wiem. Ale jest rączka.
Czekaj, dobra.
Jest.
Gdzie ty jesteś? A tu. Aha. O kurczę, to będzie to, to będzie to.
Ta.
Mówię to, bo to gdzieś tutaj to było.
Ale ona jest wielka.
Kondzio znów wyrywa potwory.
To będzie jakoś ciężkie.
Prania.
Z frani chyba, nie?
Kurwa mać.
<laughs> Kondzio, no mistrz.
Było ciężkie, bo z mułem.
No właśnie, a samo to jest blacha taka, o.
Z mułem w tej wodzie tam ze 120 kilo ważyło.
Kolejna frania. Bo to już nie pierwsza frania z Opatówki. Trzecia.
Ale to?
Czuję nogą, że idzie. Podkopię jeszcze, bo to jest długie dość.
No długie, długie.
Jest, działa. Pewnie zalany jest mikrofon, ale to nic. No co to jest? Nie, jeszcze to wypłukamy to. To ma rączki, no.
Jak ma rączki, to druga są strony.
A nie, nie, bo to jest śmietnik, tak.
Śmietnik.
Tak jak myślałem. Ale uwaga, ten śmietnik jest zawiązany.
Zawiązała.
Zawiązany jest tutaj ten śmietnik.
To może żeśmy wywalili.
Wiecie co, normalnie to tak tajemnica.
Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale można na podstawie butelek określić, kiedy to było wyrzucone. Butelka po Carlsbergu nie ma takich z taką szyjką już. Wiele lat. Kondzio targa.
Ale to, o czym mówiłem, że to ten kosz, to jeszcze nie jest ten kosz.
Nie wyciągnę tego, ale tam chyba, ale...
Co tutaj? Pan mówi, że jest jakiś koksownik tutaj, jest piec kanciasty. I Kondzio mówi, że jakiś róg właśnie złapał. Ale co, idzie?
Może to jakiś kamień wielki?
A może. <laughs> Dobra, no to nie jest to. Pustak. Szukamy tego koksownika właśnie. Kamera trochę zamokła, ale może się uda. No nic, przedzieramy się dalej. A jak nie dzisiaj, to kiedy indziej znajdziemy. Kurczę, Kondzio chyba nogami złapał ten parnik.
Trzeba tylko sobie go trochę.
Czy tam, nie, koksownik. Co ty zrobiłeś? Zaplątał się chłopina. <laughs> Dobra, nurkujesz? Ale nie mów, że tak wyciągniesz. Nie, chyba.
Okej, ale... To jest długie bardzo.
Nie mów, że to dźwigasz. Ja nie mogę.
To jest kuchenka, obstawiam.
No.
Ale tam dalej jest jeszcze ten parnik cały.
Ja nie mogę.
Jest coś takiego.
Aha. A, to jest piekarnik.
O. Mówiłem.
No. Nie, to jest kosz na śmieci.
Kolejny.
Kosz na śmieci, taki stary. Pamiętam takie jeszcze. No, lata 90.
I tu jest coś kolejnego.
Tak?
Tak, czuję to.
Dawaj tego diabła. Takie śmietniki to się łowiło w Ostródzie. Spójrzcie na jego wysiłek.
Kubo, dzisiaj jednak ja wygrywam.
Wygrywasz, 1 000 000%.
Tylko to trzyma trochę.
O matko. Dobra. Ręka. Aha, tu jest okrągłe, a tu jest kwadratowe. Spróbujemy to wbić w ten złom i podwadzić jakoś.
Od tej strony można wbić, bo to taką dziurę zrobiłem. To jest w ogóle pewno metalowe.
No, tu obok. Nieźle, jakieś skupisko. A może to jest część tego? Jakaś odpadła.
Wanna! Nie.
Ała! Kuchenka.
Tak. O Boże. Nie. Czekaj, muł.
No.
Muł. Czekaj.
Ale z tej dziury wyjmijmy.
Czekaj.
Postawmy ją.
O no.
A chodź tam.
O! Bo frut. Nie. Ty. A, czy ten konar wyjmę.
No.
Bo to blokuje bardzo.
O. Pralka. Pralka? Pralka.
Pralka. Wypłuka.
To ty się dwie pralki. Frania i automat. <laughs> Masakra. Taka miniaturka będzie ty, Kondzio. Jak pierzesz w rzece. <laughs> No, pięknie. Wyczyściłeś praleczkę.
Jest.
W nagrodę będziecie mieli zawsze miękką wodę. Wyłaź. <laughs>
Wow.
Fajny.
Budujemy nowe koryto rzeki.
Fajny tutaj huba buba. Frani kawałek. Śmietnik. Hop cytryna. Pan powiedział, że nas wpuści tutaj, jak będziemy chcieli to zabrać. Na razie to na jedno miejsce zabierzemy i zabierzemy kiedyś z Sylwanem. Jeszcze przyszedłem po kastrę. Kondziu już zdjął wodery, 2 litry wody czy 3, ale tu złapałem coś jeszcze. O Jezu. O matko, co to jest? Co to jest? O matko, to jest obciążnik od pralki chyba starej. Niesamowite. Ha, ha, ha. To waży z 20 kilo. Ja pierdzielę. 20 kilo spokojnie. Mega fant. Zawaliło to się dzisiaj. Jeszcze jak szliśmy z Kondziem w drugą stronę, to nie było zawalone. Siemanko, witam na podsumowaniu. Mało tego <laughs> jest na pierwszy rzut oka. Telewizor LG. Tutaj to ciężkie koło takie, chyba to jest obciążnik do pralki. Tutaj troszeczkę z krzaków jeszcze jakieś garnki. Bo to po drodze. Zebraliśmy wiadra. No i co? Cewka od telewizora, od kinoskopu. Tutaj też miedziucha. Kabel też. Tutaj taki batonik, klamka. No tyle rzeczy na razie. Po telewizor i te rzeczy, które zaraz zobaczycie złomowe, czyli dwie pralki, dwa kosze na śmieci. Coś tam jeszcze było, zaraz pokażę wam urywek. Przyjedziemy kiedyś tę czwórką. Pan nas wpuści tam na swoją posesję i uda się to wszystko przenieść fajnie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!